Witam serdecznie. Wtorek. Taki filmik sobie dzisiaj kręcimy. Moje rybki, moje akwarium dla no, bardzo znikomych, jak to można powiedzieć, akwarystów, którzy uważają, że się nie znam na paletkach, że trzymam paletki z żyworódkami. A ja sobie postanowiłem na przekór, na przekór wszystkim trzymać paletki z żyworódkami. Mam je tu już od marca w tym akwarium z żyworódkami. Żyją, nic im nie dolega. Nawet znoszą sobie ikrę. Para się dobrała. Podane Lernex Pro na przywry. I jakoś od marca tutaj sobie egzystują. Cały czas od samego początku gdzieś tam były w jakimś zbiorniku, tu czy tam były żyworódki. Nic im się nie dzieje. No, tak samo skalar dyskowiec, można by było powiedzieć. Yy, dyskowiec, no może nie dyskowiec, a, a no ale też jakby nie było ikrę znosi, nie? Tak samo jak i paletka. Też by można powiedzieć, nie trzymie się skalarów z żyworódkami, a trzymią ludzie. Ale to już mniejsza z tym. Praktycznie te skalary i paletki pływają w tych samych wodach, także co będziemy dużo tutaj mówić. Jak widzicie, akwarium u mnie jest zarośnięte korzeniami, mnóstwo korzeni z jednej do drugiej strony. Paletki lubią chować się pod korzenie z tyłu, tam mają miejsce, pływają, wychodzą sobie naprzód. Nic im się nie, nie dzieje. No. Dobra, jeśli ktoś uważa, że ja się nie znam na paletkach, to może sobie tak oczywiście uważać, no nie ma problemu. Tylko ten ktoś, nie będę wymawiał, kto niby się mówi, że się nie znam, niech nie kręci filmików po dwie minuty, po półtorej minuty. Każdy może trzymać sobie rybki jak chce, z czym chce, jak mu się podoba. Ja nie mam zamiaru trzymać tak jak wszyscy samych paletek, bo mnie to nie bawi, a nie będę specjalnie robił zbiornika, żeby tylko i wyłącznie tam siedem paletek było w tym zbiorniku. Ale to już jest moja sprawa.
Yy, moja sprawa, jak to się mówi, może nie moja sprawa, ale jeśli mi zdechną, no to mi zdechną, a nie komuś tam. No i ten ktoś, kto uważa, że się nie znam, niech nakręci filmiki po piętnaście minut z komentarzem, niech opowie, jak trzymie, w jakiej wodzie trzymie, czym karmi i tak dalej. No, pewnie też za chwilę ktoś mu napisze, że się nie zna, albo co, albo nie powinien karmić tym, albo tym, albo coś innego. Zawsze się znajdą jakieś osoby takie, które powiedzą, że ja się nie znam, czy ktoś się nie zna, bo, bo nie robi tak, jak się powinno robić. To nie jest polityka, że mamy być wszyscy yy, ugrupowanie polityczne, że mamy być wszyscy, wszyscy za jednego. Każdy ma swoje po prostu zdanie o akwarystyce. Ja mam swoje zdanie o akwarystyce, trzymię sobie paletki, tak jak tutaj widzicie. I, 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 i jest wszystko ok, nie? Jak się to mówi, no. Miałem wam nakręcić filmik, jak łapię glonojady do tej pułapki. Tam możecie, jak się przyjrzycie, to tam możecie zauważyć butelka zrobiona. O, widać takie okrągłe w środku, czyli jedno w drugie, szyjka odcięta, włożona. Złapało się już pięć sztuk, tylko że co, wszystkie łapią się w nocy. Ani raz się nie udało mi tutaj w dzień żadnego złapać. No i, i tak to wygląda. Dobra. Niestety, no nie nakręcę wam, bo cały dzień się nic nie złapało. <laughs> Dopiero po nocy. Dzisiaj rano też wstałem, dwa glonojady były w środku. Jeszcze został tylko jeden, taki ten y, mniejszy, weloniasty. A tak wszystko poszło razem z tym, który miał te młode tam w tej dziupli, nie? Też go przyniosłem do tego akwariumu, tutaj już wam pokazuję. O, do tego akwarium jest przyniesiony z tymi korzeniami. Tu jak widzicie na dole jest ta tuba z tym glonojadem. No i cała ta reszta bandy. Tam już ich jest chyba z pięć albo sześć. Yy, nawet sam nie wiem dokładnie. No tutaj wam no, zaświeciłem mu tam światło, czy im światło. Tutaj możecie zobaczyć jeszcze <clears throat> ta kostka.
No, ten skalar sobie tam coś tam żeruje, nie wiem co on tam je, ale, ale coś tam szuka po dnie. No i tu będą na razie te glonojady w tych, na tych korzeniach. Myślę, że im tu będzie w porządku. Mają wodę, fajne korzenie, mają co szkubać. No, a stąd wszystkie po prostu zostaną wyłapane, nie? O. Już wam tutaj zrobię fajnie ekran. Także tak to u mnie wygląda. Też może ktoś powiedzieć, a kurde, te paletki ci się tam chowią non stop za tymi korzeniami. To nie rozumiem. Moja wina, że one tam lubią siedzieć, że mają nad głową korzenie fajne i po prostu czują się tam po prostu bezpiecznie i proste. O, a są ciemne, czy one są ciemne, czy one są jakieś tam czarne, jak to niektórzy mówią, jak smoła. No chyba nie. O, tu widzicie, jak fajnie się dwie bocje jakieś tam podchody robią, jakieś, nie wiem, tańce godowe. No. One sobie wychodzą, jedzą tutaj, szkubią z dna, wyszukują jedzenie. Myślę, że wszystko w porządku jest, nie? No. A jak chcecie tam, co niektórzy, tak jak ten kolega tutaj, który mi tutaj pisze, że ja się nie znam. W porządku, dobra, ja się nie znam. Trzymię sobie z żyworódkami i finito. Ty sobie trzymaj, jak, jak ci się podoba. No. Jak jesteś taki fachowiec, to proszę bardzo, możesz śmiało nagrywać filmy po piętnaście dwadzieścia minut z komentarzem i, i mówić, wysuwać swoje tam mądrości na temat paletek, proszę bardzo. Nikt ci nie broni. A nie filmiki dwuminutowe z muzyczką, jak sobie paletki pływają, parę sztuk w jakimś tam akwariumku z korzeniem i nic więcej. Mnie się takie coś nie podoba i ja wolę, żeby to wyglądało tak jak u mnie o teraz. I mam rzeszę ludzi, którym się podoba moje akwarium i jakiś nie mają problemów, że, że te paletki są razem z żyworódkami. I zobaczcie sobie, jakie mają fajne kolory. Czy one są jakieś ciemne?
No. Wiecie, jak już słyszę naprawdę takie teksty typu te paletki szybko oddychają, tego, one są ewidentnie chore, za miesiąc padną i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Naprawdę śmieszy mnie to, kurde, nie mam siły nawet, nawet odpowiadać na takie, takie komentarze, już nawet nie będę tak komentarzy wysłuchiwał, odpowiadał, tylko po prostu usunę te komentarze. Także kolego, nie zablokowałem nawet twojego kanału, żebyś tego, bo wiadomo, że możesz z innego kanału oglądać moje filmy, jeśli oglądasz. Proszę bardzo, tak jak ci tam napisałem, śmiało zasubskrybuję twój kanał, jak będą konkretne filmy po, po dziesięć piętnaście minut z jakimś komentarzem i jakąś normalną gadką, nie? No. To wtedy, wtedy nie ma problemu. A takie wiecie, dwie, dwuminutowe filmiki, krótkie, jak sobie rybki pływają, to ja dziękuję. To ja sobie wolę popatrzeć na kogoś, kto, kto ma coś do powiedzenia. Jak trzymać, jak karmić, jak, jakie lekarstwa, jakie, jakie różne choroby, czy prze-, przechodziły, czy nie przechodziły, czy były odrobaczane, czy nie były odrobaczane. No, to wtedy ja na takie coś lubię popatrzeć i posłuchać, a nie, a nie jakieś takie, wiecie. No, także i do, i do tego jeszcze, kolego, osiem miesięcy temu nakręciłeś filmik tam dwuminutowy, czy nawet nie, z, ze swoimi rybami. No, nie mam nic oczywiście do ciebie. Jeśli, jeśli nie chcesz komentować, nie chcesz opowiadać o swoim akwarium, no nie musisz, nie? Ale to jest moje tylko takie zdanie, nie? No. Ja, tak jak powiedziałem już nieraz, przeżyłem z paletami już niejedno. Wcale nie muszę jakoś być fachowcem, nie muszę ich rozmnażać i nie mam zamiaru ich rozmnażać, bo nawet nie popatrzałeś dokładnie na, na filmik i nie, nie, nie mówiłem na filmiku, że wcale nie chcę tutaj robić jakichś rozmnażania paletek i, i bawić się w rozmnażanie, tak jak powiedziałem. A to, że one znoszą ta, ta para, która jest tutaj w rogu, ikrę, no to już nie moja wina, nie? No. Także ja w rozmnażanie się na pewno nie będę bawił, na pewno nie w ogólnym akwarium, bo to dobrze wiadomo, że tutaj ikra ani te młode by nie przetrwały, nawet gdyby nie było tych glonojadów, bo boc-, bocja też jest drapieżnikiem i, i, i ona by tak samo te młode wcześniej czy później dorwała, nie? No. Także co, to jest na tyle, no, z mojej strony.
Oczywiście zapraszam do oglądania, do słuchania. Ja, ja nigdy nie mówiłem, że ja jestem fachowiec od paletek, że, że ja się tam jakiś doktoranta dorobiłem na paletkach. Nie, nie, nie. Są, żyją. Zobaczymy jak długo, zobaczymy. A, a nuż widelec może, może będą żyły jeszcze przez, przez ileś tam lat albo coś. Wtedy możemy porozmawiać, wtedy mo- możesz mi powiedzieć, tak mi napisałeś, że mi mam się pocieszyć, bo za miesiąc, dwa tych paletek nie będzie. Zobaczymy. Zobaczymy, popatrzymy, jak to będzie wyglądać. No. A tymczasem pozdrawiam wszystkich optymistycznych akwarystów. Życzę wszystkiego dobrego. Do następnego razu. Hej!